Zbliżają się wakacje i wiele osób już zastanawia się, gdzie w tym roku pojechać, ale od razu podpowiadamy, żeby przy okazji tych przygotowań związanych z wyborem kierunku, żeby pomyśleć też o przygotowaniu się na różne niespodziewane przypadki. Będąc za granicą może się nam zdarzyć, że zachorujemy, ulegniemy jakiemuś wypadkowi, więc nie zapomnijmy o tym, żeby wykupić dodatkowe ubezpieczenie turystyczne, a także zabrać tak zwaną kartę EKUZ, dzięki której w krajach Unii Europejskiej będziemy mogli korzystać z opieki zdrowotnej dokładnie na takich samych zasadach jak mieszkańcy danego kraju. Poza tym też istotną rzeczą jest to, w jaki sposób płacić za granicą, bo niestety czasami może być to bardzo, bardzo kosztowne. Oczywiście dużo zależy od tego, czy wyjeżdżamy z biurem podróży, czy taki wyjazd organizujemy samodzielnie. Jeżeli wyjeżdżamy z biurem podróży i tylko planujemy kupić pamiątki na miejscu, no to oczywiście kwota, którą zabieramy, nie musi być wysoka, więc możemy po prostu zabrać walutę w gotówce, na przykład kupioną w kantorze, ale w takim przypadku warto też mieć ze sobą kartę, no bo różne rzeczy mogą się wydarzyć i czasami niespodziewanie trzeba ponieść na miejscu jakiś większy wydatek, więc dobrze jest zabrać ze sobą kartę płatniczą i dobrze, żeby to była karta przystosowana do takich płatności w obcej walucie, zwłaszcza taka, w przypadku której te koszty przewalutowania nie będą jakoś szczególnie wysokie. Jeżeli planujemy wydać więcej, czyli sami organizujemy taki wyjazd, no to wtedy warto otworzyć sobie na przykład rachunek walutowy z podpiętą do niego kartą. Można też na przykład w niektórych bankach uzyskać kartę wielowalutową, która automatycznie sama pobierze sobie walutę z odpowiedniego rachunku. EKUZ to karta, którą warto zawsze ze sobą zabrać, gdy wybieramy się do innego państwa członkowskiego Unii Europejskiej. Dzięki tej karcie możemy korzystać z opieki zdrowotnej dokładnie na takich samych zasadach jak obywatele danego kraju Unii, do którego się udajemy. Taka karta jest zupełnie bezpłatna, można ją wyrobić, udając się do oddziału N F Z u. Jeżeli też pomyślimy o tym z pewnym wyprzedzeniem, no to nawet nie musimy udawać się do oddziału, to wszystko można załatwić przez internet albo listownie i taka karta później jest do nas wysyłana, no tylko musimy oczywiście mieć trochę czasu na to, żeby przesyłka z kartą do nas dotarła. Jeżeli będziemy mieli taką kartę, to oczywiście możemy korzystać z opieki zdrowotnej w wielu przypadkach nie płacąc, ale pamiętajmy o tym, że ta karta nie pokryje nam wszystkich wydatków związanych z leczeniem. W wielu miejscach popularnych turystycznie po prostu nie ma publicznej placówki służby zdrowia, więc trzeba skorzystać z prywatnego, z prywatnej opieki zdrowotnej. Poza tym EKUZ też nie pokrywa wydatków związanych z na przykład transportem medycznym do kraju. Jeżeli poważnie zachorujemy i będzie potrzebne przewiezienie nas samolotem na przykład do szpitala w Polsce, no to tego już ta karta EKUZ nie pokryje. Nie pokrywa też nas, na przykład transportu zwłok. Nie pokrywa, nie pokrywa kosztów ratownictwa, na przykład jeżeli będzie potrzebny helikopter w górach czy też na morzu, to wtedy już tego nam EKUZ nie pokryje, więc oprócz tej karty też zawsze warto wykupić sobie takie dodatkowe, prywatne ubezpieczenie zdrowotne, które nam pokryje takie właśnie dodatkowe koszty.